Cześć, witajcie na moim kanale w kolejnym odcinku poznawania dodatku Dochodowe Hobby. No i dzisiaj wskoczymy do innej rodzinki, tutaj, do rodzinki Kopman, gdzie mamy, podejrzewam, że jakiś warsztat garncarski. No to lecimy. Jesteśmy i tutaj mamy chyba jakiś sklepik. Jest biletomat, tak? Zarejestruj firmę. Mamy dwie osoby, Gerd i Jolanda. Jolanda jest, jak widać, właścicielką firmy. Ustaw typ sprzedaży biletów, modyfikator cen, sprzedaj firmę i otwórz. Dobra, zobaczmy sobie, jak to wygląda. To jest jak gdyby ta mała firma, tak? Czyli są takie półeczki, na nich są poustawiane rzeczy na sprzedaż, jak wnioskuję. Ale nie są to rzeczy wytwarzane, to nie są te garnki, które wytwarzamy, różne takie rzeczy. To jest wszystko z trybu budowania, kupowania. Jakieś urny, krasnale ogrodowe, namów Sima na zakup. Tutaj mamy kawałki gliny i coś. Nie wiem, co to jest. Być może, że to jest coś wytworzonego za pomocą tej umiejętności garncarstwa. To może też być coś takiego. Ale chyba tu nie wszystko jest na sprzedaż, bo na przykład to kliknę i mam tylko stwórz pamiątkę, a tutaj mam podziwiaj pamiątkę i namów na zakup. Dobrze, co mamy dalej? Tablicę do prowadzenia zajęć. Mamy chyba piece do wypalania garnków i tutaj mamy takie miejsce, gdzie możemy sobie wytwarzać obiekty ceramiczne. No jest tego trochę, jest tych obiektów, nie? Całkiem, całkiem sporo. Abstrakcyjna płaskorzeźba. Tu mamy schody na górę i tu też. Dlaczego? Jak to działa? Jest wejście z zewnątrz do strefy mieszkalnej, tak? I tutaj z wewnątrz też. Całkiem, całkiem inny wystrój jest tu w porównaniu do tego domku, który odwiedzaliśmy w poprzednim odcinku. No tu jest zupełnie inny klimat, ale też jest spoko. Po prostu jest inaczej. Co ty robisz? Jesz? No to spoko. Zjedz sobie sałatkę. I on nigdzie nie pracuje. Dobrze. Ma tutaj kreatywną aurę. Dosyć, dosyć dobrze rozwinięte umiejętności. Widzę charyzma, gotowanie, wychowawcze, to tak jakby dzieci wychowywał, chociaż tu nie widzę dzieciaków. Zaraz zobaczymy drzewo genealogiczne. Garncarstwo na poziomie 5.
Jolanta, dotyk geniuszu. Dzięki swojemu doświadczeniu Jolanta będzie mogła za jednym dotknięciem poprawiać jakość obiektów. To ciekawe. Garncarstwo na ma 10. poziom. A, oni są tylko we dwoje i nie mają dzieci. Po prostu są tylko we dwoje. I to są seniorzy, tak? Tak. Oj, coś tutaj chyba się nie lubią. Jakaś tu kłótnia pewnie była. Ale nie przyszliśmy tu po to, żeby wnikać w ich życie, <laughs> tylko żeby zobaczyć, jak działa ta firma. I tu jest drugi pokój, więc jeżeli to jest pokój ich, bo są małżeństwem, to tutaj jakby pokój dla dziecka jakby, nie? Ale dzieci nie mają. Umiejętności wychowawcze Gert ma. Może jakaś siostrzenica albo siostrzeniec tu mieszkał, ktoś po prostu z rodziny i oni jakoś tam, nie wiem, chwilowo zastępowali mu na przykład dziadków i w ten sposób nabyli te umiejętności wychowawcze. Chociaż nie wiem, czy Jolanda też je ma. Czy ty masz wychowawcze? Nie, patrzcie, ona nie ma, tak jakby nie miała styczności z wychowywaniem dzieciaków, natomiast ten ma poziom 5. No dobrze, nie będę się w to zagłębiać, chociaż mnie ciekawią takie rzeczy. Więc lubię sobie zawsze przeglądać te panele simów, jakie mają umiejętności, z czego to może wynikać. Dobrze. Otworzymy to chyba. Zobaczymy, jak to działa w ogóle. Zobaczmy też modyfikator cen. Podstawowe ceny. Modyfikator cen został już wybrany. Drogie, kosztowne, wyprzedaż. Wyprzedaż 25% taniej. Zostawmy to podstawowe. Zobaczymy. Tak ustawili tutaj twórcy na dzień dobry. Niech tak zostanie. A ona musi zejść, tak? To się nie dzieje jakby automatycznie. Firma została otwarta, należąca do Simki Jolanta. Mała firma została otwarta, wkrótce zaczną pojawiać się w niej klienci. Dobrze. Ale co ona robi? Przygotuj wykład garncarstwo. W ogóle jest smutna, bo było okropne święto. No ja wiem, bo to jest save, na którym mam ustawione, że teraz jest Boże Narodzenie. No ale już nie chcę tego zmieniać, niech już tak zostanie. Tutaj chyba było zarządzać zadaniami dla pracowników i ona jest jakby jedynym pracownikiem, jest właścicielką i pracowniczką, tak? I ma tutaj, widzę, dwa zadania. Pierwsze to mentorowanie, tak? Wykłady przy tablicy i drugie to simowie będą wyrzucać wytworzone oraz niedokończone obiekty ze stolik do zabawy, sztalugi, stacja do układania kompozycji z kwiatów. Będą wyrzucać, czyli ona jakby sprząta.
Prowadzi wykłady i sprząta. Zarządzaj pracownikami, zarządzaj pracownikami.
Ways a dip.
Ubrania możemy tu ustawić. Nie wiem, czy w kawiarni to było. Chyba było. I podsumowanie. Na razie za samo otworzenie mamy już na minusie 75. I ona teraz prowadzi sobie wykład, tak jak w poprzednim odcinku tam prowadziła Dalia.
Blezo. Stone. Rinshu Habyab.
To był taki darmowy, ale jak się zeszli ludzie i daliśmy tutaj, żeby poprowadziła zajęcia, to już były płatne i one miały ten swój panel.
Safu Okunda. Shorfa se Bow. Nastibifina. Basawan Bisco. Risalek. Noka Delish. Yadaboom.
Ciekawe, czy tu, no podejrzewam, że będzie tak samo.
Nastibifina. Disney.
Ale patrzcie, ona nie może żadnych zajęć poprowadzić.
Tripna Kishal.
Dlaczego?
Iwata. Russian Fabane.
Garncarstwa powinna mieć możliwość.
Stoom.
10 simoleonów.
Tariq.
Co to się stało? A, to są bilety za wejście.
Noba Miranai.
Tak? Coś płaci
Oh, Rafa.
i wchodzi.
Ugh.
A nie, zapłacił i sobie poszedł. Stwierdził, że jednak nie, rozmyśli się. No idź tam, łazienki są w środku, to sobie skorzystasz. Jeszcze jedna rzecz. Na dworze jest zimno. Czy tu jest ogrzewanie? No oczywiście, że go nie ma. Alarm. Nie, nie, nie alarm. Termostat. Poproszę termostat tutaj. I damy ustaw termostat na cieplej. Jak to teraz działa? Czyli simowie tutaj przychodzą, płacą tutaj za wejście, tak? Chociaż tu mam 0%. Opłata za wstęp 9 simoleonów za godzinę, czyli to zależy od tego, jak długo przebywają na terenie tego sklepu czy tamtej małej firmy. I w zasadzie po co oni tu przychodzą, się <laughs> zastanawiam. Chyba przychodzą na wykłady, żeby nauczyć się garncarstwa. Tak by to działało, nie? Natomiast w tej części mamy takie różne rzeczy z trybu budowania, raczej takie ozdoby, dekoracje i możemy namawiać simów na zakup takiej dekoracji, a oni sami z siebie tego nie kupują. To jest chyba powystawiane na sprzedaż, nie? Stwórz pamiątkę, nazwa. No dobra, zobaczymy, jak to będzie. Poprowadź zajęcia z garncarstwa, proszę bardzo. Kaleb się zastanawia, wejść czy nie wejść. Bo może jednak pouczy się garncarstwa. Zapłacił, ale się rozmyślił. Jeszcze się zastanowi. O, jest simeczka z kawiarni, Nora. Uuu, Kaleb jednak wszedł.
Say bow.
Dobrze, wykład sobie trwa. Mamy znowu ten panel rzeczy do zrobienia.
Nastibifina. Rinachib Nisa.
Lamita Noonkim.
Aha!
Aż patrzę tutaj, co ten Kaleb robi.
Uvane.
Unkim Angor.
People Wador.
Aha, coś zaczął, ale nie
Slapshim.
Sabe.
dokończył.
Shibes.
Zrezygnował. No i przyszedł tutaj Gert. No mu, żeby coś porobił, wiecie? Wytwórz obiekt ceramiczny. On jest chyba dosyć dobry. Stojak na ciasto. Podgrzewa. Dobra, dajmy ten stojak na ciasto. Rób. To przy okazji zobaczymy, jak wygląda tworzenie tych rzeczy. Czyli Jolanda prowadzi wykłady. Zakładam, że tak, to są wszyscy uczestnicy tych wykładów i oni sobie tutaj robią coś. Zobaczymy, co zrobią. Natomiast Gert tu ma zadanie do wykonania. No, trochę to trwa, słuchajcie. Jakieś simoleony nam lecą, a nikogo tutaj jakby nie ma, czyli nikt nie płaci, więc pewnie naliczana jest opłata za godzinę dla każdego z tych uczestników, którzy tu są i za każdą godzinę potrąca mu z konta. O nie, nie zdążył! Krzysiek! Dobra, nic się nie stało, ogarniemy to później. <laughs> To co mamy? Szczepana? Nie, nie mamy. O, nasza klientka tutaj coś robi, glazuruje pewnie. Może sobie korzystać, zajmuje to czas, słuchajcie, no. I może sobie chyba też kupować, ale ja tu nie widzę, żeby oni sami siebie podchodzili i coś kupowali. Może gdzieś? Nie wiem, czy tu coś było. Tu coś było. Sprzedaż włączona. Modyfikator 0%. Postument sklepowy. Czyli... Aha! Czyli na tych półeczkach jest ustawienie, czy jest sprzedaż włączona. Zabierz przedmioty, wyczyść, wyłącz sprzedaż. Czy możemy wyłączyć, żeby nie sprzedawało się tutaj. Czyli to wszystko jest na sprzedaż. Gdzie ty idziesz? Czego taka smutna jesteś? Wygłoś sobie mowę. No dobrze, wygłoś. Ale tutaj mamy jeszcze mentoruj. Zaraz, moment, bo Gert zrobił już ten cały stojak na ciasto. I co z tym możemy teraz zrobić? Czekajcie, możemy wystawić na plopsy, obejrzeć. Pokryj powłoką chroniącą przed stłuczeniem. Uuu. Rozbij. <laughs> I sprzedaj ręcznie wykonany obiekt. 270? To się opłaca chyba robić i sprzedawać od razu. Glazuruj. Brak pustego pieca. Jak to brak? Rozbij, sprzątnij. To chodź, sprzątnijmy ten obiekt. Patrzcie, jak tutaj wyglazurowali wszystko. Normalnie. Pięknie. Jak sprzątnąłeś, to teraz, czekajcie, stop. Weź go wyglazuruj. Może być taki, wszystko jedno, po prostu chcemy zobaczyć, jak to działa. O, proszę, jakie ładne rzeczy porobili. Czy to jest taki surowy produkt?
I możemy z nim coś dalej robić. Uwielbiam garncarstwo. <laughs> Pomentoruj tu komuś. O, tutaj dziewczyna świetnie sobie radzi. Witamy w naszej firmie. Chodź. A co to znaczy witamy w naszej firmie? Że co, zatrudniamy ją? Jeśli chce, nie ma sprawy.
<laughs>
Patrzcie, jak nam leci Kasia. Kasia, Kasia, Kasza leci. Kasza, Kasia. Kasiorka leci nam.
Tidu.
Już skończyła robić. Mi jej się... Aha, to jest ze świąt. Zatrudnić możemy. Możemy ponarzekać, a ja chciałam mentorować. Mentoruj. Mentoruj przez 30 minut, rozmawiaj o technikach, wytwórz obiekt ceramiczny.
Ah, <laughs> Yanabi.
Poczta doręczona, pewnie rachunki przyszły, no jasne.
Sawada
Gerd, gdzie ty jesteś? Wypłacz się? Ojeju, bo nieudane święto. Ale zobacz, jaką piękną paterę do ciasta zrobiłeś.
Ah, Sul Sul.
Glazura retro. Wystaw na plopsy. Sprzedaj. Moment, a mogę ja postawić na tym stojaku? No tu na przykład. Mogę i chyba on jest od razu do sprzedania, nie?
Mipwam Weeble.
A? No, fajnie, dobra.
Oh,
A czy ja mogę wziąć na przykład te rzeczy, które powytwarzali tutaj nasi... Nie, nie mogę. Uczniowie. <laughs> Nie mogę. Może jeszcze są nieskończone. No ten jest skończony. Jolanta nie posiada. No tak, ale one do nas nie należą, te obiekty. A to by było zbyt proste, prawda?
Shaba.
Nie dość, że płaciliby nam za mentorowanie, za naukę, to <laughs> jeszcze moglibyśmy sprzedawać ich obiekty.
Trina Lamita Minka.
No tak. Rozmawiaj o technikach garncarstwa.
Hisma. Ranj Banfa.
Czyli to tak samo działa jak i w kawiarni, tam były wykłady literackie, tutaj mamy o garncarstwie.
Saba Umbris.
No i wytwarzamy sobie różne
Chuk.
obiekty. Czyli zrobiliśmy tylko wykład. Zobaczymy, jak to będzie, kiedy nie zrobimy do końca.
Ah, Narshkol.
Pewnie dostaniemy mniej pieniędzy, bo po prostu zrobiliśmy tylko kawałek tutaj, początek tych zajęć, ale nie zrobiliśmy pozostałych aktywności.
Simbab Kriko.
Vlad przyszedł.
Raka. Stuma.
Kurczę, Kaleb, Vlad, same wampiry się tu schodzą.
Ooh.
Zajęcia hobbystyczne zakończyły się. Tak, dostaliśmy 1500.
Yono Zorpal.
Udało się. Co on tam nam powiedział? Pokaż moment.
Galafoy.
Nie mogę tego otworzyć. Udało mi się dzisiaj poznać kilka nowych sztuczek dzięki Jolanta. Czyli podobało mu się to, czego się tutaj nauczył. A czy na przykład Gert, który nie jest właścicielem, może sobie zamknąć firmę? Nie, może zarejestrować.
Patrzę, co nie. No kupują, patrzcie, kupują. Czyli na tych stojakach też są różne rzeczy powystawiane. Nie rób już tam kolejnego, chodź tutaj, zamknij, sprzedaj, zamknij. Dobra, firma jest zamknięta, ale widzę, że jeszcze ludzie tutaj są, jeszcze buszują. Może chodzi o to, że jak ktoś zakupił ten bilet wejścia, to sobie jeszcze może ten czas wykorzystać. Na przykład zapłacił za godzinę, a jest tutaj pół godziny, więc jeszcze może sobie pobyć trochę. A, bo ty nie zamknęłaś tej firmy. No to jeszcze raz, jeszcze raz. Chodź, zamknij firmę, bo już koniec. Zamykamy. Udało się? Zamknij.
Niskufa.
No jest. Teraz zamknięta. <laughs> Czyli ja wcześniej jej nie zamknęłam. Dobrze. Glina kota. Opłata za otwarcie, sprzedaż biletów, średnia liczba godzin 5. No proszę, za same bilety ile jest? Sprzedaż detaliczna, to jest chyba sprzedaż tych rzeczy, prawda? Które oni tutaj kupują. Zysk z usług. I to jest ten zysk z prowadzenia tych zajęć przy tablicy. Słoik na napiwki, a gdzie on jest? Ale gdzieś musi być. Pięknie, 2813 to lepiej niż kawiarnia. A wydaje mi się, że tu jest jakby jakoś tak mniej pracy. I 130 do renomy firmy nam doleciało. Fajnie. Dobrze, no to chyba tyle z takiego przeglądu, jak działa garncarstwo. Czyli po prostu wytwarzamy, glazurujemy, wypalamy w piecu, zajęcia możemy prowadzić. Tylko że tutaj jakby w tym sklepie nie podoba mi się jedna rzecz, że to są wystawione rzeczy z trybu budowania, a nie stworzone przez naszych simów. Ale podejrzewam, że to jest tak zrobione po prostu tak na dzień dobry. No, twórcy tutaj powystawiali, żeby coś się sprzedawało. Natomiast jak my sobie już tutaj powytwarzamy tych różnych rzeczy, to sobie możemy wstawiać na półki i uzupełniać ten towar już swoimi wyrobami. Tutaj jest ten biletomat, czyli za samo wejście się tu płaci, a dodatkowo można coś jeszcze kupić i można wziąć udział w zajęciach, za które oczywiście też trzeba zapłacić. <laughs> To jest takie, no dobra, no całkiem, całkiem, podoba mi się nawet. Może być. Całkiem to jest jakby inny biznes niż kawiarnia, chociaż no podobny, bo też są te wykłady, mamy ten panel, co mamy zrobić i tak dalej. Jak zrobimy wszystkie rzeczy, to trochę więcej pieniędzy dostajemy. Wszystkie rzeczy w sensie wszystkie zadania podczas wykładów. Że to nie tylko sam wykład, ale tam jeszcze mentorowanie, inne rzeczy były podczas tych zajęć. Jak zrobimy ich więcej, to dostaniemy więcej pieniędzy. Jeśli się ograniczymy, tak jak tutaj to zrobiłam, tylko do samego wykładu, no to chyba było 1500 simoleonów z hakiem, także troszkę mniej. Ale za to mamy mniej pracy, że tak powiem, z tym. No dobrze, i dzień się skończył. Dziękuję Wam bardzo tutaj za uwagę. I została nam jeszcze jedna aktywność, studio tatuażu, i to sobie obejrzymy w kolejnym odcinku, na który Was zapraszam. Cześć!